We are gonna dance into the
Siemanko! Z tej strony MikiCreator i dzisiaj krótki film informacyjny. Chciałbym Wam ogłosić, że niedługo na kanale pojawi się nowa seria, w której to będą losowani. Będzie ona co tydzień i na nią będę losował jedną osobę, która się oczywiście zgłosi. Zaraz przejdę, jak się zgłosić. Do serii, w której po prostu jedna osoba ze mną nagra film i po prostu kupię jej jedną rzecz, jaką by chciała ze sklepu, który będzie na czas nagrywania tego filmiku. I jeszcze jedno. Jak się zgłosić? Oczywiście trzeba mieć subskrypcję z dzwoneczkiem na moim kanale, zostawić lajka pod tym filmem i napisać w komentarzu subuję kreatora. No. Tak. Jeszcze bardzo będę Wam wdzięczny. Teraz jeszcze raz to przypomnę. Możecie zasubskrybować mój kanał, ponieważ to mi da bardzo dużo. Możecie mnie uszczęśliwić, polepszyć dzień, poprawić nastrój, a przy tym Was to nic nie kosztuje. Tak więc mam nadzieję, że pomysł na tą serię Wam się spodobał, będziecie aktywnie brać udział. No. I widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się i cześć.